Dzisiaj tradycyjne wigilijne nogi. Jestem już po rozgrzewce. Taka fajna seria teraz, przysiady na suwnicy z podkładką pod pięty. Z tego miejsca chciałbym wam życzyć samych szczęśliwości, samych pomyślności w te święta. Trzymajcie się. Widzimy się już po świętach, ale pamiętajcie, trening wigilijny trzeba zrobić. Standardowe oczko musi być. Niebawem koniec treningu, ale jeszcze dzisiaj piekielny masaż u mojego mistrza świata, a później ładowanie na Wigilii. Trzymajcie się.